Cześć, zapraszam na kolejny film. Znowu wspinaczkowy. Tym razem tam na Grani Fajek. Idziemy właśnie niebieskim szlakiem dookoła Czarnego Stawu Gąsienicowego. Musimy nim dojść gdzieś tam, w miejsce, gdzie można będzie skręcić na szlak żółty, rozpocząć podejście w stronę Skrajnego Granata. No i tam jeszcze podejść kawałek aż do miejsca, gdzie się będzie schodzić ze szlaku. I tu w lewo na Skrajny Granat. No, ten początek jest dość stromy tutaj, ale mamy chodnik, więc idzie się całkiem wygodnie. Tu jeszcze kawałek i zaraz będziemy odbijać w lewo do żlebu prowadzącego na Żółtą Przełęcz. Tam już gdzieś widać Żółtą Przełęcz. Zaraz będziemy skręcać w lewo. Tam jest taka charakterystyczna fajka. Myślę, że w tym miejscu można zejść ze szlaku. Jest jakaś ścieżka, w miarę wyraźna. Tu będzie stromo, z trawkami i kamieniami, no ale trudności w granicach zero, więc podejdzie się bez problemu. Byłem już kiedyś zimą na Żółtej Przełęczy. Teraz pierwsze letnie wejście. Plan na tę wycieczkę jest taki, żeby wejść właśnie tędy na Żółtą Przełęcz, potem skręcić w prawo, przejść Grań Fajek, potem jeszcze się udać na Pańszczyckie Czuby, no i dojść aż do Skrajnego Granatu, skąd sobie zejdziemy już normalną ścieżką turystyczną. O, nawet kopczyki jakieś są. Choć przebieg drogi jest raczej ewidentny. Żlebem do góry, raczej bliżej prawej. Przełęcz już mamy tam. Jesteśmy w górnej części żlebu. On się tutaj rozgałęzia na dwa warianty. Lewa, prawa. Ważne, żeby się trzymać tej lewej, bo prawa się potem robi wredna. Kiedyś się tu zimą pomyliłem i musiałem się wracać. Będzie jeszcze sama końcówka po trawkach. No i zaraz będzie Żółta Przełęcz. No i mamy Żółtą Przełęcz. Tam Marek jeszcze kończy podejście. Końcówka jest faktycznie dość stroma. My natomiast zaraz skręcamy tutaj w prawo i będziemy podchodzić w stronę wierchu pod fajki, który znajduje się tam. Liny jeszcze w plecaku zostawimy, ale część rzeczy już można założyć na siebie, żeby potem było mniej roboty.
To jest długi ekspres, też się nam przyda trochę takich. Dobra, jest sporo szpeju. Może się część z tego przyda dzisiaj. Liny jeszcze zostawiamy. Rozwiniemy, jak będą potrzebne. Idziemy tam i przez chwilę będziemy podchodzić terenem 0-plusowym. Trudności zaczną się dopiero gdzieś dalej. Początek chyba tędy. Zresztą widać ścieżkę. Aha, tak tu jest. I teraz generalnie tam, chociaż chyba pójdziemy sobie granią. Tu przez chwilę był teren 0-plusowy. Teraz z powrotem łatwo. Idziemy ścieżką. Jest to trochę szukanie trudności na siłę, ale trudno. Jak już tu jesteśmy, to się coś pobawimy przynajmniej. No i tam się dopiero chyba grań zaczyna. Może 11?
Nie, no to myślę, że to jest chwilowe.
Dobra, daj 11. Mamy problem ze znalezieniem wolnych kanałów na krótkofalówkach. O, tu już się fajnie robi, tak graniowo. To jest jedynkowy, prawda? Tutaj.
Co najmniej.
Co?
1 plus bym dał.
Tak?
No, 1, 1 plus. 2 raczej nie.
Nie, dwa nie, nie ma.
Ale 2, bo zbyt oczywiste ruchy.
Mhm. No, zaczyna się robić ciekawie. A, to tą ściechą.
Tylko wiesz co, nie wiem jak zejście później z tej turni.
Aha, bo ja na tą turniczkę to tak bez sensu też. To jest miejsce, gdzie powinniśmy chyba zacząć asekurację.
Możliwe. Start taki.
No i tak zrobimy.
Tak, dobra, to ja schodzę do ciebie.
Mamy takie stanowisko z pętli. Zaraz przewijamy liny, zaczynamy asekurację i ja poprowadzę tam pierwszy wyciąg. Dobra, to ja zaczynam pierwszy wyciąg.
Te buty ewentualnie może sobie zaraz jeszcze przetrzeć, sprawdzić, czy nie.
Wiesz co, mam dobre tarcie.
Okej.
Przejdę sobie tutaj.
Okay. Asekuruję.
Spoko.
Na ten ząb daleko tam może założyć.
No właśnie wiem, tam chcę.
To czujnie tam, nie?
Jasne. O, albo tu kość. Przelot z kostki. I teraz nagranie. O, ale tu się zaraz kończy szukanie na siłę i jest naprawdę grań. Dobra, tam będzie kolejny przelot. To jest trudność dwójkowa, ale o sporej ekspozycji, więc trochę się tu dzisiaj pobawimy. Jest wpięta lina, można ruszać dalej. Myślę, że te buty wspinaczkowe to może być nawet przesada na tą drogę, ale zawsze to się człowiek będzie czuł pewniej. O, i tu mamy stanowisko bodajże zjazdowe. Ekspres, wpięcie liny i zajrzę za... O, jedna, druga. To był dość krótki, łatwy wyciąg. Ja właśnie wybieram linę. Zaraz dam Markowi znać, że może iść na drugiego. No i witam pana.
Dzień dobry.
Pierwszy skończony.
Tu wpinaj zawsze boczka.
To wpinam do góry.
Ale masz mało baterii już chyba.
Wiem.
Low battery.
Mam jeszcze trzy.
Uważaj na pana w kurtce czerwonej.
Nie, spokojnie.
Wiesz, no chyba nie. Oni raczej, wiesz, po górach nie łażą.
Okej, ale to...
Dobra, zaczynamy drugi wyciąg. Tym razem dla Marka. Tak, ściśle granią dawaj. Załóż może pętlę tam.
Michał?
Skończył wyciąg, buduje stanowisko i zaraz mnie będzie ściągał na drugiego. Powolutku, bo muszę tutaj przelot zlikwidować.
Nawet możesz wolno iść, bo a wiesz, tu gdzieś tak się...
Muszę wypiąć.
A da się tam zrobić jeszcze coś do wiatru?
Dobrze. Uhu. Tu się cieszę, że mam wspinaczkowe buciki.
A ja sobie tylko
To było chyba jedno z cięższych miejsc.
na głowę może dawać, ale...
No. Znaczy...
Tam trzeba było się ładnie wypuścić.
Tak. Ekspozycja to mnie tam grzeje, ale wiesz, takie ruchy były. Dobra, spokojnie. O, to będzie fajne.
To ten, na kancie musisz iść.
Tarcie wspinaczkowych to jest rewelacja. Dobrze.
Dla mnie jest za łatwo, żeby tyle tego dokładać. No wiesz, to tak trochę nie ma sensu głębszego.
No. Dobra, drugi wyciąg skończony. Chyba że ja się od drugiej strony dautuję.
Albo od drugiej to przejdź od razu. Tam jest pętla w sumie od drugiej. Ja ci dam luzu trochę.
Jasne.
Lepszy auto się tam. Wiesz co, już chyba, Michał, zostanę, bo za dużo teraz operacji
I zaczynam trzeci wyciąg, ok? Przejdę kawałek.
w tym glimkowym żlebie.
Trzeba zobaczyć, jak to zejście tu wygląda.
Żeby się tam nie
Wiesz co? Tu założę coś. Dobra, wpiąłem. Jest kostka, schodzę dalej.
Tutaj coś dołożę też. Coś wymyślę. Tu mamy frenda, ale go mocno wydłużymy. I idę dalej. Teraz chyba tu na dół. No bo przejście przez tą grań to na pewno nie jest dwójka. No i chyba tu wrócę na grań. Okej, tak, tutaj na grań się wróci. Dobra, tu chyba sobie coś założę i trzeba do góry. No i dobra, jakoś wyszedłem, ale super łatwe to nie było. Jestem na grani, mam dosłownie 5 metrów do stanu w łatwym terenie. Myślę, że tu będzie wygodniej założyć stan niż tam. Nie był to łatwy wyciąg, tak wam powiem. Taki dość skomplikowany przebieg, ale jestem całkiem zadowolony z tego, jak to wyszło. I tu się chyba da tą dużą pętlę założyć, co nie?
Co?
Marek był na fajce, tam można jeszcze podejść do góry. Zostawił dwa ekspresy. Ja sobie później też tam pójdę i ostatecznie będziemy stamtąd zjeżdżać.
Mogę dać ci luzu.
Nie, nie trzeba.
Tak będzie najlepiej.
Czekaj, czekaj. Przelot.
Ciekawe tu jest, ciekawy miejsce.
No. Nie, no jak tarciowo, tu są stopnie.
A to wiesz, Michał, na twoje buty, na moje myślisz, że to były stopnie?
Nikt ci nie broni, Marek.
A nie, no ale to przecież ja nie marudzę. O, widzisz, trzeba było tak się odwrócić. No teraz lepiej jakbyś nie latał, ale...
O. Co?
Teraz lepiej jakbyś nie latał. No ale nawet jakbyś teraz poleciał, nie? No to po prostu walisz trochę w dół ścianę.
Nie no, tu nie polecę. Dobra, wybierz ją mi.
Mhm.
I ja sobie wchodzę. Au!
Tylko idąc dalej, Michał, to sobie...
O kurde, ale to nie był ruch za dwa.
No właśnie, gdzie to ruch za dwa, nie?
<laughs>
Przecież to ruchy za dwa w skale to się robi po prostu schodki takie.
Tak.
Michał, musisz tam prawą nogę tak dokręcić trochę, o.
Nie, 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 to...
No nie ma gdzie tam ten dalej iść, no zobacz, no tam nie ma gdzie iść.
Dobrze. Wyjdę sobie nad stan.
Jasne, jasne. Jesteś na linie dynamicznej, więc wiesz,
Jasne.
nie musisz się obawiać.
O, jestem na fajce. Aha, i do ścieżki pewnie to jest koniec drogi.
O, widzisz ścieżki teraz po prawej, nie wiem czy widzisz na dole, po twojej prawej, teraz no.
Jest.
Jest czego się chwycić.
To jest bezproblemowe.
Tak, a tu długość ciała robi trochę właśnie różnicę, ale jak widziałeś, ja sobie to... No i dobra, Michał.
Dobra, zejdę stąd jakoś.
Jeszcze odrobinę, Michał. O, i masz teraz stopień na pewno.
Tu jest... Mam stopień?
Świetny, świetny stopień. No i lewą nogę gdzieś dostawiasz, nawet na tego repsznura dosłownie, na tą linę. O, świetnie.
Ta prawa noga nie bardzo.
Dobrze siedzi.
Dobra.
Siła rąk tu zadziałała. To jest stopień teraz. Wiesz co, jakbyś mi nie mówił, że to jest trudne. Przewijamy liny, szykujemy się do zjazdu w tamtą stronę na ścieżkę.
Mocno.
Marek już na dole. Teraz ja będę zjeżdżał. Haj, to jest przewieszone nawet. Teraz ją zwinę, idzie do plecaka. I zaraz idziemy w tamtą stronę na Pańszczycką Przełączkę. No nie, ale chowamy te liny wszystkie, ja nie chcę iść z tą liną. Trudności się skończyły. Przejdziemy sobie jeszcze na Pańszczyckie Czuby i potem na skrajny granat Orlą Percią. Za nami widok naprawdę rewelacyjny. O, jaki stąd fajny widok na Orlą. Dobra, idę dalej od razu. Minąłem skrajną Pańszczycką. Tu jest zadnia Pańszczycka i też sobie tam oczywiście wejdę. Szkoda odpuszczać okazji. No i mamy zadnią Pańszczycką Czubę. Tu już jest chyba dojście do Orlej Perci. Tu jest zadnia Pańszczycka Czuba, skrajna Pańszczycka Czuba, wierch pod fajki, dalej żółta turnia. A my tu już schodzimy do szlaku. A i tu kruche zejście, ale tam już mamy szlak, więc spoko. Tu już fajne trawki i zaraz będziemy na Orlej Perci. Mamy już czerwony szlak, tam jest skrajny granat. Myślę, że w tym miejscu skończę film, więc dzięki wszystkim za obejrzenie. Żegnamy się do następnego razu. Hej!